Panie prezydencie, odespane, odpoczęte, jak młodzież pyta?
Witam pana redaktora, witam państwa. To jeszcze nie do końca oczywiście, bo zanim przyjdzie czas na odpoczynek, to trzeba myśleć o przyszłej kancelarii, o tym, jak będzie funkcjonowała przyszła kancelaria prezydenta, więc zanim przyjdzie czas na odpoczynek, to jeszcze na tym, powiedzmy, roztrenowaniu pokampanijnym trzeba wykonać kilka zadań, które dadzą owoce i dadzą efekty już po zaprzysiężeniu, ale czuję się wyspany, nie czuję się oczywiście zmęczony. Zresztą to jest okazja, żeby, panie redaktorze, drodzy państwo, podziękować wszystkim Polkom i Polakom, którzy oddali na mnie swój głos. To wszystko było możliwe dzięki państwa zaangażowaniu, dzięki temu społecznemu, obywatelskiemu zrywowi i w kwestiach finansowych, i w kwestiach organizacyjnych. I ci sami, którzy dawali w ogóle możliwość prowadzenia tej kampanii wyborczej, dawali mi też tyle siły, że jeszcze czuję, że pozostała ona w moich akumulatorach. Z wielkim szacunkiem dziękuję wam, drodzy państwo.